Chcemy wspólnie z naszymi najmłodszymi kibicami i ich rodzicami, opiekunami zakończyć w jakimś sensie rundę jesienną i wejść w ten piękny świąteczny czas. I po raz pierwszy dzięki wsparciu sponsorów i partnerów organizujemy no, dosyć wyjątkowe Mikołajki, ponieważ będą one pierwszy raz przeprowadzone na taką skalę. Zapraszamy na niedzielę szóstego grudnia na stadion przy ulicy Sportowej, na parking od ulicy Sportowej. Tam powstanie, tam powstanie takie małe mini, mini świąteczne miasteczko, piknik świąteczny. Jego głównym, jego główną atrakcją będzie choinka, którą otrzymamy dzięki wsparciu Nadleśnictwa Bełchatów. Pod tą choinką każdy będzie mógł znaleźć dla siebie prezenty, nikt nie wyjdzie z pustymi rękoma. Pomagać w wydawaniu upominków będą Mamut, Mikołaj oraz wielka drużyna elfów, czyli zawodników P G E G K S Bełchatów, którzy cały czas mają okres roztrenowania i będą mogli wziąć udział w tym fajnym wydarzeniu, czyli upominki. Dwa to możliwość zrobienia sobie zdjęć z całą drużyną. Być może jak będzie sprzyjać pogoda, rozegramy jakiś mały, mały meczyk na tym placu. To są atrakcje związane z zawodnikami. Poza tym najmłodsi będą mogli robić świąteczne, świąteczne ozdoby i odbierać za to kolejne, kolejne upominki. Przygotowaliśmy także pokaz zumby, więc będzie można się rozgrzać. Będzie też stoisko gastronomiczne. No, pierwszy raz coś takiego robimy. Mam nadzieję, że spotka się to z fajnym odbiorem i przyjdą nie tylko kibice, mali kibice G K S-u Bełchatów, ale wszyscy z naszego regionu, którzy w niedzielę znajdą czas, żeby do nas zajrzeć. Jako forma pierwszej gwiazdki będzie nasz piknik oświetlał jeden z Jupiterów, więc będzie można łatwo trafić w odpowiednie miejsce.
Mikołajkowy piknik szóstego grudnia w godzinach od czternastej do szesnastej na parkingu od ulicy Sportowej trzy.